W niedawnej podróży przez sanktuaria maryjne udaliśmy się na Jasną Górę, jednak głównym celem naszej pielgrzymki była miejscowość Gidle. Znajduje się tu dominikański klasztor o niezwykłej historii. Kościół gidelskich dominikanów jest widoczny z daleka i wyróżnia się na tle miejscowej zabudowy. Został wzniesiony w połowie XVII wieku, a więc na początku baroku. Wejdźmy do środka. Kościół jest bogato zdobiony. Posiada trzy nawy oraz wyodrębnioną nawę poprzeczną. Rokokowy ołtarz główny zdobi okazały obraz patronki świątyni, Matki Bożej Wniebowziętej. Bogarodzica jest otaczana kultem w tym miejscu od ponad pół tysiąca lat. Odbiera szczególną cześć pod wezwaniem Uzdrowienie chorych. Wiąże się to z zaskakującą historią niewielkiej figurki odnalezionej w polu oraz związanej z nią tradycji winka gidelskiego. Figurka, o której mowa, znajduje się w bocznej kaplicy Matki Bożej Gidelskiej, oddzielonej od nawy rokokową kratą. Skąd pochodzi ta figurka? Jej historia jest niezwykła i sięga aż 1516 roku, kiedy miejscowy rolnik Jan Czeczek znalazł ją na polu podczas orki. Najpierw jego woły zatrzymały się i uklękły, wtedy rolnik rozgrzebał ziemię i odnalazł kamienną figurkę. Od tego czasu zaczęły się dziać niezwykłe cuda. Ich zapisem są obrazy wotywne na ścianach kaplicy, przedstawiające łaski doznane za przyczyną Matki Bożej Gidelskiej. Mają one szczególną wymowę. Choć w kościele znajdziemy obrazy wielu świętych, w tym Matki Bożej Różańcowej, patronki naszego czasopisma, to zwiedzając sanktuarium ma się jednak przekonanie, że to nie piękne wyposażenie, nie wspaniałe rzeźby czy obrazy są jego największym skarbem, lecz właśnie ta skromna, 9-centymetrowa figurka Matki Bożej Gidelskiej. Wróćmy do historii. Czeczek schował figurkę w skrzyni. Po jakimś czasie wraz z domownikami utracił wzrok. Odzyskali zdolność widzenia, kiedy przemyli swoje oczy wodą powstałą po umyciu figurki. Tak powstała tradycja kąpiółki, czyli winka gidelskiego. Do sanktuarium w Gidlach warto wybrać się też z uwagi na przepiękną szopkę. To słynne dzieło posiada ruchome figury, które obrazują narodziny Jezusa w Betlejem oraz historię odnalezienia figurki. Zobaczymy też postacie w dawnych strojach z różnych regionów. Niezwykłą historię figurki oraz cuda za przyczyną Matki Bożej Gidelskiej opisujemy w 76. wydaniu Królowej Różańca Świętego. Znajdziesz w nim też wywiad z ojcem Rafałem Grońskim z klasztoru gidelskiego.
Serdecznie zapraszam Cię do lektury. Marek Woś, redaktor naczelny. Do przeczytania.